Witam, ja jestem Logan the Bad Wolf, a to jest mój pierwszy gameplay z komentarzem, w którym to dzisiaj chciałbym wam przybliżyć Dotę 2. Kontynuację oryginalnej gry, a właściwie to raczej moda, bo Dota 1 była w końcu modem do trzeciego Warcrafta. I właśnie ona zaczęła cały gatunek gier moba, z którego potem parę lat później wyrósł znany wszystkim LeagueofLegends, na popularności którego rosną obecnie kolejne gry takie jak Heroes of Newerth czy Smite. Czy dorównają? Nie wiadomo. Wiem na to jedno. Dota 2 myślę, że może być może nie tyle konkurencją dla LoLa, co właściwie czymś w rodzaju kolejnej ewolucji dla ich graczy. Bo powiem wam od razu, gra nie jest łatwa. Ja za radą kolegi ustawiłem sobie najniższy poziom doświadczenia, no i w sumie nie żałuję, bo dosyć trudno ogarnąć, mimo że mam sporo godzin wygranych w LeagueofLegends. Co mogę więc od razu poradzić? Zacznijcie oducz się. Można tu przejrzeć, czyli to co znane jest w LoLu, można przejrzeć wszystkich bohaterów, ich umiejętności, u większości z nich także jak działają w praktyce, na krótkich filmikach z YouTube'a zamiast w samej grze. Ale co jest też fajne w stosunku do LeagueofLegends, można też przejrzeć spis przedmiotów, które można kupować w trakcie gry w sklepach. To bardzo przydatna rzecz. Dzięki temu można wybrać, poza wyborem bohatera, którym będzie się grało, co warto zrobić, znaczy zaraz pokażę, przekonacie się, przepraszam, zacukałem się. Ale także można by pomyśleć o układzie itemów. Na przykład jeden z moich ulubionych bohaterów, Cristal Maiden, którym jak na razie najlepiej mi idzie, ma w opisie Ultimate wpisane, że warto do niego kupić Aghanim Scepter, nie wiem jak to się czyta, sorki, jeśli poprawcie mnie, jeśli źle to czytam. Dlatego od razu zajrzałem i proszę, pisze jak W, że pasywnie ulepsza super umiejętność. Plus dodaje sporo atrybutów. Dobra rzecz. Co do samych bohaterów, no cóż. Nie, na pewno w stosunku do LeagueofLegends nie ma tu każdy bohater nie dysponuje pasywem. Znaczy inaczej, źle powiedziałem. Nie każdy bohater dysponuje pasywem. Na pewno żadny nie ma tak jak w LeagueofLegends, że jest pasyw, trzy umiejętności, ultimate. Nie ma tego. Zapomnijcie o tej mechanice. Są trzy umiejętności, ultimate, a każdy bohater zamiast 18 poziomów ma ich 25. Na co więc idzie pozostałe poziomy? Ano idą na ulepszenie statystyk.
Co jakiś czas albo możemy zainwestować w rozwój umiejętności, zwykle idą 4 poziomy, Ultimate 3, albo możemy ulepszyć statystyki, po których rozróżnia się bohaterów. Na takich, których skupiają się na sile, zręczności czy szybkości, no, może, przepraszam, to jest chyba zwinność. Never mind. I inteligencji. Czyli typowi bohaterowie. To jest raczej odpowiednik bohaterów AP z LoLa. Ja na potrzeby tego gameplaya będę grał Cristal Maiden, bo tak jak już wspominałem, jak na razie mi się ją najlepiej gra. I mogę ją też polecić wszystkim nowym graczom, bo ma fajne umiejętności. Obszarówka, która spowalnia ruchy, zamrożenie bohatera, pasyw, który zwiększa przyrost many, no i podobno jeszcze większa obszarówka, jako ultimate. No dobra, to może zacznijmy grę. I tu pojawia się kolejna fajna rzecz, której nie ma w LoLu. Znaczy, może nie, w LoLu jest, ale wiadomo, w LeagueofLegends, jeśli chcemy na przykład zmienić obszar wschodniej Europy na zachodnią, musimy na to niestety zapłacić i to nie małą sumkę. Tutaj zaś tego nie ma. Tu możemy dowolnie zmieniać obszary, albo wręcz możemy wybierać, szukać gry w różnych regionach. Ja jednak wolę szukać w samej Europie, by zmniejszyć lagi. Możemy też, bo są też różne tryby gry, w których na przykład jest to na przykład pełna pula, gdzie szuka się gra... Przepraszam, znowu się zacukałem. To nerwy. Pełna pula, gdzie wybieramy się bohaterów z pełnej puli. Albo losową trójkę, gdzie dostajemy wylosowanych trzech i musimy wybierać. To może być różnie dla... Nie polecam tych pozostałych. Ale generalnie nie polecam od razu, mogę powiedzieć. Nie polecam pozostałych trybów i nowym graczom, bo mogą mieć potem tylko problemy. Najlepiej zacząć od pełnej puli i regionu i z Europy, żeby mieć mniejsze lagi i mieć lepsze rozeznanie. Przepraszam, że tak tu musiałem zrobić niestety przerwę, bo przyszedł na chwilę ktoś. Nie będę wnikał kto. W każdym razie, tak jak mówię, dla nowych graczy najlepiej zacząć od pełnej puli, no i w naszym przypadku Polaków Europy, by mieć mniejsze lagi. No to znajdźmy jakąś grę. Czasem trzeba trochę poczekać. Mi to, w moim przypadku nie było to zwykle więcej jak 2 minuty, może 3. Wszystko też zależy od tego, jak będą się zachowywać gracze. Czy będą wszyscy od razu akceptować, czy też jednak któryś stwierdzi, że szuka gry, ale jednak nie będzie grał, bo nawet mimo, że nie wie z kim. No niestety zdarza się dosyć często, że już jest gotowa gra i czekamy na akceptację i jeden nie jednak odmówi udziału. I wtedy niestety trzeba znowu czekać od początku.
W sumie podobna sprawa jak w LeagueofLegends, z tą różnicą, że zamiast w trakcie wyboru postaci wyjść, to od razu odmawia. Co o tym myśleć? Sam nie wiem. Może się sprawdzi, może nie. Ja osobiście nie mam w tym wypadku zdania. O właśnie. Znalazła się gra, zaakceptujmy ją. Wszyscy się zgodzą? No dobra, 7 zgodziło się. O, i właśnie, o tym mówiłem. Jeden odmówił i jedziemy od nowa. No to czekamy dalej. A wy, mam nadzieję, że nie wyłączycie. O, nie wyłączycie. No dawaj, nie odmawiajcie gry. To idzie na YouTube'a, ludzie. Będziecie sławni potem. <laughs> Dobra, jak zwykle. No właśnie, dlatego nie wiem, co o tym myśleć. No, działa to trochę podobnie jak w LeagueofLegends, że przy zwykłych grach nierankingowych akceptuje albo chwilę czeka. Oj, znowu. To się wytnie. Wrócę, jak znajdziemy grę. No, już jestem i właśnie tu widzicie odwróconą kolejność LeagueofLegends. Zamiast po zaakceptowaniu przez wszystkich graczy gry przejść do wyboru postaci, najpierw ładuje się sama mapa i czekamy na pozostałych graczy. Dopiero potem będziemy mogli wybrać grę. No cóż, nawet to nie jest złe, bo przynajmniej unika się sytuacji, gdzie do gry wchodzi ktoś nieaktywny albo w trakcie wyboru postaci wychodzi i znowu trzeba czekać od zera. Kurczę, wejdzie, bo niestety zdarzały się też sytuacje, że po minięciu tego czasu ktoś nie dochodził albo w ogóle wychodził. A wtedy wracamy do menu i znowu szukamy gry. Amen, bracie, amen. Życie już nie wróci i znowu będzie trzeba czekać. Przepraszam. Tak do mikrofonu. Nie zrażajcie się. Ja jestem człowiek kulturalny. Czasem po prostu mi się wymsknie jakiś taki. No to szukamy dalej. Cóż, próba nie powiodła się, ale szybko znalazło nową grę. Ciekawe, czy zaakceptują wszyscy. Jak nie, znowu zrobię cięcie i ja wrócę, jak już się znajdzie gra. O, szybko poszło.
Trochę długo się u mnie ładuje, no ale nie jest to w sobie tragedia. Mam gry, które znacznie dłużej się ładują. O, patrzcie, jak szybko. Pewnie dlatego, że mapa już była załadowana. Teraz tylko czy wszyscy się załadują, zanim minie czas. Sporo ich będzie. A w międzyczasie, póki się ładują, można też się przyjrzeć samej mapie przez ten niezasłonięty obszar. Tu widać dużo znaczącą różnicę między tą mapą a tą w LeagueofLegends, w którym się tak naprawdę tylko jedną gra. Bo niby są trzy mapy, w czego i dwa tryby, ale tak naprawdę wszyscy w LeagueofLegends grają tylko na Summoner's Rift. Tu mamy też tylko jedną mapę, ale ma oddzielną stylistykę dla dwóch drużyn. Są mroczni, no to wiadomo. Uschnięte stare lasy, wypalona ziemia, wulkany jakieś i w ogóle ogniście. Są świetliści, zielone, fajne lasy, woda, błękit, ogólnie sielanka. Jakieś światełka. Dobra rzecz. Tak, aczkolwiek tak to już niby jest to niezły system, że po akceptacji gry wchodzimy do gry. Masło maślane. Ha. A jak to wyjdzie, jak to będzie miał ostateczny efekt? Wyjdzie w praniu. Zobaczymy. Ja trafiłem do mrocznych. No, czyżby znowu? Rany, już ludzie. Pół filmu mi zejdzie na czekanie, aż wszyscy zaakceptują grę. O matko Polko. Dobra. No i oczywiście. No cóż, może zrobię cięcie kolejne. I tym razem wrócę, jak już będzie można wybierać postać.